Hej, hej moi drodzy, witam was serdecznie na kanale. I wiem, możecie teraz widzieć dość często Coli, ale naprawdę ją polubiłam i jest to jedna z moich kilku ulubionych popów. Chyba tak jedna z dwóch. No, także teraz dość często ją używam. A dzisiaj mamy znowu kolejny shopping. No, dość sporo ich ostatnio, ale no fajnie, bardzo się cieszę, że mamy jakieś paczki do otwierania. No i oczywiście kolekcja się powiększa. A więc już Wam pokażę, jak się prezentuje nasza paczka. Jest dość spora i ostrzegam, będzie tam sporo figurek. Taka duża paczka zapakowana w czarną folię, więc już sobie otworzymy. O mój Boże, tam jest tyle figurek, że ja w życiu nie zamówiłam tyle naraz, naprawdę. I to jest dla mnie teraz tak ekscytujące, bo zawsze tak po parę sztuk. A teraz to. <laughs> Bardzo się cieszę. Najpewniej po prostu odkupiłam e, kolekcję od, no po jakimś dziecku, także figurki są dość e, brudne, ale to oczywiście nie problem. Mamy pełno metod e, do, do wyczyszczenia, więc no już Wam pokażę. I sama <laughs> jestem bardzo ciekawa, bo muszę Wam powiedzieć, że no nie pamiętam, jakie tam są. Nie chciałam sobie bardzo spoilerować, więc widziałam, pamiętam tylko niektóre, więc bardzo fajnie, bo no chciałam taką, o Jezu, chciałam taką niespodziankę trochę. Bo wiecie, jak tak odpakowywać jakąś figurkę, co nie wiesz co to, to jest bardzo fajne.
W zestawie była również taka ulotka z... Sama nie wiem, jaka to jest generacja. Jeśli wiecie, to będę wdzięczna, jeśli mi, za... jeśli mi to napiszecie w komentarzu, bo chętnie się dowiem. No i mamy tutaj różne, wiecie, na czym polegają te ulotki, żeby zakreślać te, co już się ma. A więc to już była cała paczka. Wróćmy sobie teraz do figurek i chciałabym wam powiedzieć, że kiedyś bardzo chciałam tego persa.
No, bardzo mi się on podobał. I tutaj widzę, że trochę ma wysoko tą główkę i w ogóle jest... Wszystkie te figurki są mega brudne, także będę miała co robić. Ale no fajnie, że go mam. Oprócz tego mamy jeszcze tego i tego z tej paczki, także się mega cieszę, bo jeszcze niedawno nie miałam żadnej figurki z tego kształtu, a teraz mam już kilka. Najbardziej to cieszy mnie ten kotek, w sensie najbardziej mi się podoba z tych wszystkich. No i mamy też drugiego, to są Tabby Cat, więc no, bardzo fajnie. Jeden, jak już wcześniej widzieliście, nie ma ogona. I moja pierwsza figurka z futerkiem. No, ma dość bardzo zdarte te futerko. I tak patrzę, że naprawdę ten zestaw, w tym zestawie przeważają figurki, takie kształty, których jeszcze nigdy nie miałam. Są naprawdę bardzo brudne, więc no, to w wolnej chwili sobie wyczyszczę. I dajcie znać, który Wam się najbardziej spodobał, a który najmniej. Zestaw ten kosztował mnie pięćdziesiąt złotych, z wysyłką sześćdziesiąt cztery złote. Więc jak myślicie, opłacało się? Myślę, że tak. Bardzo fajna cena jak na taki zestaw. W sensie nie ma tutaj żadnych popów, ani chyba nie ma nic z tego, tego więcej, ale nie jest źle. I myślę, że fajnie. I ogólnie pierwszy raz zakupiłam od kogoś taką kolekcję, wiecie, że jest sporo tych figurek i jest to dla mnie takie ekscytujące. A więc to by było na tyle w tym filmie. Chyba już wszystko powiedziałam, także do usłyszenia w następnych filmach.